Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Barti, witam na kanale Barti Fishing. Spotykamy się z okazji mojego jubileuszu. Udało nam się zdobyć pięćset subskrybentów. Znaczy, no tam troszeczkę brakuje, ale już wyprzedzam, wyprzedzam po prostu tym filmikiem. Z tej okazji e, razem z moim dobrym kolegą z kanałem AMURTV organizujemy konkurs jubileuszowy właśnie z okazji pięciuset subskrypcji na moim kanale. E, żeby za długo nie przedłużać, przejdźmy pierw do nagród, które Wam e, zaproponuję. E, w ostatnim filmiku, w ostatnim unboxingu e, widzieliście kilka już e, z tych nagród. Przejdźmy w takim razie do blaszek Balzera. Pierwsza blaszka, druga blaszka i trzecia blaszka. Komplet takich trzech blaszek będzie do wygrania. Następnie od sklepu Centrum Wędkarstwa haczyki, zestaw haczyków Kamatsu, rozmiar dwójeczka i przypony, przypony stalowe. Także dziękuję z tego miejsca sklepowi Centrum Wędkarstwa. Dzięki. Kolejny prezencior od kanału Wędkuj z Fankiem. Kubeczek z ich logo. Również dziękuję chłopaki za przesyłeczkę. Oraz e, plecionka przyponowa dziesięć metrów firmy Mikado, model Shiro, e, średnica zero przecinek dziesięć, wytrzymałość pięć przecinek osiem kilograma. E, prezenty mamy już za sobą, teraz bardzo szybko powiem o najważniejszych zasadach regulaminu. Losujemy dwie nagrody. Pierwsza nagroda będzie to właśnie, co przed chwilą Wam pokazałem. Drugą nagrodą podzieli się z Wami kanał AMURTV. Za chwilę jego filmik zobaczycie. Szczegółowy regulamin znajdziecie oczywiście pod tym filmikiem. Zachęcam do udziału w konkursie i jeszcze raz dziękuję za wszystkie subskrypcje, które do tej pory otrzymałem od Was. Jest to dla mnie motywacja, żeby jeszcze więcej pracować. Moja żona tutaj nagrywa i na pewno nie jest zadowolona z tego, co przed chwilą powiedziałem. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. O, widzę jej minę właśnie. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Zostawiajcie jeszcze więcej subskrypcji, łapę w górę, komentujcie ile się tylko da. I czekamy w takim razie na, na zwycięzcę, tak? Konkurs będzie ogłoszony na początku tego miesiąca.
Myślę, że około trzech tygodni damy sobie czasu, żeby, żeby poznać tych dwóch laureatów. Także jeszcze raz dziękuję, a teraz filmik kanału AMURTV.
Siemaneczko, z tej strony AMURTV. Witam Was w drugiej części filmu konkursowego, który organizujemy tutaj z kanałem Barti Fishing. Oczywiście serdecznie go pozdrawiam. A teraz tak, jeśli o zasady, kolega wam myślę, że już ładnie wszystko przedstawił. Ja jedynie od siebie dodam, żebyście wpadali na grupę na Facebooku Z AMURTV na ryby. Co jeszcze? Myślę, że do konkursiku dodam od siebie dwie zasady. Myślę, że dla Was bardzo fajne. Dla mnie no może trochę gorzej z wydatkami, ale no mam nadzieję, że nie aż tak. A więc tak, za każde pięćdziesiąt subskrypcji i za każde sto łapeczek pod filmem konkursowym na kanale AMURTV dorzucę Wam nagrodę dodatkową. Więc możecie pulę, oprócz tą, co zobaczycie za chwilę w filmiku, zwiększyć. Myślę, że ta pula będzie dość fajna, że się postaracie, że ją zwiększycie, może nie za bardzo, tak, ale no postarajcie się. No i co, jeszcze Was odsyłam tutaj do kolegi Barti Fishing, Barti Fishing, link do niego macie w opisie tego filmiku, a Was zapraszam już na pokaz nagród. Tak się prezentuje cała ilość nagród. Mamy oczywiście tutaj zanętę, mamy tu jakiś miks kuleczek, jednych, także drugich kuleczek. Mamy tu też trochę granulatu, mamy też haczyki, dzwoneczek, kotwicę, trochę gum, kulek. Więc jak widzicie, na razie tak się to prezentuje z mojej strony. Teraz tutaj wam ładnie jeszcze tak z przybliżenia myślę, że pokażemy, co tutaj jest, żebyście z czego mogli sobie zobaczyć. Tak się prezentował cały pokaz nagród, zresztą tutaj macie też na boku go. No i co, myślę, że tego nie jest zbyt dużo, jest wręcz tego mało, nawet trochę za mało, ale macie szansę to zwiększyć, więc się postarajcie, żeby to zwiększyć. Ja myślę, że coś tam fajnego na pewno wykombinuję. Też takim moim cichym celem jest bicie cztery tysiące subskrypcji do końca roku. Mam nadzieję, że z waszą pomocą się to uda. A u kolega, a u kolegi Barti Fishing jest to pięćset subskrypcji, więc do niego koniecznie też wpadajcie. A oprócz tego pełny regulamin macie również w opisie, tam możecie wszystko przeczytać, jeśli czegoś nie wiecie, chcecie czegoś dowiedzieć lub jakieś linki znaleźć do kolegi, więc tam wszystko na pewno znajdziecie.
Co jeszcze? Konkursik trwa mm, trzy tygodnie, więc na pewno każdy z Was ma szansę wziąć w nim udział na spokojnie. W komentarzu pod tym filmikiem musicie u kolegi Barti Fishing napisać biorę udział, a także zostawić subskrypcję publiczną. Gdzieś myślę, że też w opisie umieszczę jakiś link do tego filmiku, jak to zrobić na komputerze, na telefonie może też. Więc pamiętajcie o tym, bo wiem, że osób tego nie spełnia w poprzednim konkursie, a w tym niestety to musicie spełnić, więc pamiętajcie o tym. No i co, ode mnie to tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach u Bartiego i u mnie. Hej!